Yo, siemano, z tej strony Mikikiki Pro i widzicie, że wreszcie wbiłem 10 tysięcy pusek i też mam NANI! Ostatnio zdobyłem i teraz wszystkich mam. Teraz. Mam więcej puch. No i widzicie, że już wszystkich mam na 15. Myślę, że mi się trafi wreszcie Leon, no bo nie mam choć jednej legendy, ani jednej chromatyki, to myślę, że mi się któryś z tych sześciu trafi. Spike, Crow, Leon, Sandy, Gale i Surge. No to myślę, że mi się jakaś postać może trafi. No i zostawcie łapkę w górę ze subikami. I oczywiście najważniejsza jedna rzecz. Dzwoneczek, żeby nie przegapić takich filmów, no bo jeszcze mogę mieć megaboxa. No bo widzicie, że jest tutaj otworzyłem niestety. No i tutaj mam za 51. No to jak chcecie, żeby otworzyłem kolejny raz megaboxa, no to zostawiajcie łapki. No i zapraszam oczywiście do mojego klubu. Niestety ja mam na zaproszenia. Więc pod filmikami Brawl Stars na Mikikiki Pro ty, nie na Mikikiki Pro, tylko na Mikikiki Pro ty, pod filmem z Brawl Stars macie pisać w komentarzu albo w... Nie, nie. To bo pod wszystkimi filmikami z Brawl Stars macie wysyłać w komentarzach, jaki macie nick. No i was zaproszę do klubu, no i będziecie ze mną może nagrać odcinek. No to ja już nie przedłużam i otwieram Megaboxa. Dobra, już kliknąłem, kliknąłem, dobra, dobra. Zaraz zakręcę się trzy razy, wy może nie widzicie, ale ja się zakręcę, to może ja zrobię przerwę. Żeby nie przedłużałem, to zrobiłem akurat jeszcze cztery, no po to mi może przynieść szczęście i jeszcze otworzę nosem. Wy nie widzicie, ale 3, 2, 1. Aha. Aha. To nie było to, co chciałem, ale chociaż wreszcie zdobyłem 10 koła puch. Niestety nic mi się nie dopnęło. To jest mega, mega smutne. Ja się niestety jestem smutny, że mi się nic nie trafiło, ale chociaż wreszcie zdobyłem NANI, której nigdy nie miałem, i 10 tysięcy puch. Wreszcie mam 10 tysięcy puch. No i zapraszam do mojego klubu. Piszecie niki w komentarzach pod wszystkimi filmami z Brawl Stars. Mikikiki Pro, zostawcie łapki w górę ze subikami i dzwoneczek, żeby nie przegapić filmu. Niestety nic nie trafiłem, to nie miało być w tym odcinku, ale zostawiajcie łapki w górę. Ja się już żegnam. Yo!